Siemka, z tej strony Puchatek, jest dzisiaj ze mną.
Nelman.
No i witamy w kolejnym odcinku z serii Left 4 Dead 2. Wiem, że długo odcinków nie było, bla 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 bla. Dobra, starczy. Starczy wstępnej gadki, idziemy dalej.
Gangnam Style. Ciągle mi to krąży po głowie.
Tak. Nie jestem pewny, czy mamy dobrą kampanię, bo coś się pomieszało, ale powinno być dobra.
No to...
Także zabijamy zombiaczki.
Nie.
I tak.
Tak?
O! Skąd on ma apteczkę? Ty mi powiedz. Wezmę sobie, bo akurat ja nie miałem.
No ja...
Dobra. Taki żołnierz był czy coś.
Tak.
Tak.
O! Dużo ich tu ciutkę jest.
No. Wiele, bardzo. Wiem, że długo nie było odcinku, bo miałem jakieś problemy z tym. No zżygał się na siebie, weź idź.
Uuu. Fu.
Czekaj, zaćkam kakaną.
Ja po Wigilii klasowej to bym dzisiaj...
O.
Znaczy wczoraj.
No wczoraj też.
Ej, bo mnie coś tu rzuca mną. Mówiłem ci, nie bierz tych pigułek przez tą...
No wiem.
Wziąłem jakieś pigułki i teraz mnie coś...
<laughs> Nie brałem tego.
O, kanister.
O Boże, chomik też umie biegać.
Gdzie?
Ej, ej, ej!
Nie za dobrze?
Nie było odcinków, bo miałem trochę problemów z grą, a później takie jakieś... Zajmowałem się albo się pikselowymi, albo nie miałem czasu.
Albo uczył się na konkurs.
O Boże, weź na nic nie mów. No, ale teraz jest odcinek, to się cieszcie. Dobra, chodź, a nie tam się bawić tymi. Idę w krzaczki.
Ale ci, ja tu komponuję.
Boże, już jakiś debil tu idzie. Czekaj. No chodź, że...
No już idę, idę.
No, ktoś tu był.
Przecież moi murzyni za mną idą. Dopiero teraz tu...
Jacy twoi? Jacy twoi? Chodź tu. Po raz pierwszy nie wylosowało mi dziewczyny, co jest dziwne.
No zobacz, widzisz, za mną chodzą, a? No, co jest bardzo dziwne.
<laughs> No bo zawsze byłem dziewczyną. Tym razem jestem grubasem. To też nie jest najlepsze.
O, tu jest. Ups.
<laughs>
Jeździec. O, w Gangnam Style się bawi. Łopan Gangnam Style.
Ładny on jest, piękny.
Na ziele shotgunem ich, tu będę siekał wszystkich.
Co się... Powiedz, gdzie ty jesteś? Tutaj.
Ja tu się bawię w pokera. Na stole.
Tak. Widzę jakiś shotgun. Jest on automatyczny?
A nie, ten jest.
Aha.
Ten właśnie chyba nie jest automatyk.
Ja mam automatyczny, także...
Uuu, widzę skrzynię. A w niej?
O. O Boże. <laughs> Gorszego to już nie mogło być.
<laughs>
Wow, co to było?
O, siota nimiek.
Gdzie zombiaki?
O, ten z tych.
Wow.
Pijani wszyscy. To takie niewychowane. No i teraz gdzie?
Lubię zawsze się przyglądać.
Tu przez okno chyba.
Wow!
Tu przez okno.
Tak.
Chodź tu przez okno. O nie.
Zawsze lubiłem patrzeć się na ich wnętrzności.
Teraz będzie ta straszna scenka z buldożerem. Znalazłam tabletki. O Boże, i to jeszcze dziewczyna.
Jaka straszna.
No i weź, idź tam, no idź. No gdzie tu przez okno?
O właśnie, jakby tak każdy przy oknie stanął.
Byłeś sam się opluł, ty.
Wow. Trupy zniknęły. Może by tak włączyć radio?
Pa, ja ci je zaraz włączam. Coś nie dziełczy.
Aha, bo...
O!
Zgrzyta.
Co ty żeś zrobił?
Nacisnąłem E. The signs will never come.
Czekaj, ja wybiorę drugą.
Yep. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj. Cio.
Ach, cóż za piękny headshot.
I piękna muzyczka.
Kolejny. No idź to.
Buga, buga.
Jezus, tego już tłuką tam.
Gdzie mnie tłuką? To ja ich tłukę.
Dobra, nie lepiej było przestraszyć.
I wchodzę do rury.
Powodzenia.
Nie no, ciekawe jak on to ma, że przy katanie ma ten, ma latareczkę. No i ten tu żyga na koparkę, weź ty, takiego kata ładnego.
Uważaj, bo do ciebie przyjdzie taki. Słyszę witch.
Witch!
To my.
Witch, witch. Dobra, ZW.
Ej no. Tak. Szybko przyszłość.
No siekczą mną jak.
Ale mu ładnie plecy rozwalił ktoś. To pewnie ja.
Nie, to pewnie moja nowa szauma.
Nie.
O, jest witch, rozwalamy czy nie?
Zostaw ją, czekaj.
Adrenaliny się przyda, dawaj.
Czekaj, czekaj. <laughs>
No ale nie mnie, geniuszu!
Do niej strzelałem.
A to ja ją pobiłem, czy?
No tak, ty ją wystraszyłeś.
Ciii.
O Jezu, masz. Masz.
Po co mi to? Ja mam jeszcze apteczkę.
To masz te pigułki.
Teraz będzie
Odstąpiłem z drogi, kurde.
shotgun, ale to ten dupny.
Dobra, idziemy zobaczyć, co to jest. O, tu nigdy nie byłem. Shotgun, ale to ten dupny.
Drzwi, o, kip.
Kibel. Dobra, nie. Idę na górę. Drzwiczki otwierają się? Otwierają się.
Nie, tam jest ten.
A, to jest wyjście, dobra, to nie.
Kubki. Dzień dobry.
Idę na górę.
Ule kosy mają. Dawaj im ciutkę zawiniemy.
<laughs> Tak.
Nie.
<laughs>
Dzięki! O, ten ma apteczkę.
A, to ten z apteczką.
Gdzie mi tu?
Ładnie mu się ten świeci.
Żona, jak wracasz po rozwodzie. On ci tu chyba...
Mama po wywiadówce. What the fuck, co to za...
Harry pana B. Który?
Dobra, wolę. Uuu, ale masz ładnie. Dobra, nie, bo ja się cały czas przyglądam ten zombiakom.
Coś...
Co masz?
Nic. Tylko trochę zombie tu jest.
Jezus, debilu. Nie, na pewno coś tutaj jest. Jest niemożliwe, żebyś tak się...
No co za geniusz! Znalazł... Zobacz, co on ma w ręku. Znalazł moją 100...
<laughs> Ona ma chyba 200 naboi.
M60. Co za... No i udław się nią.
Ona ma chyba 200 naboi, a on jest... traci w 5 minut.
W 5 minut.
Dobra. A i to jeszcze ten gościu, ten.
No, idzie dalej. Ja mnie ciągle leczy, daj mi spokój.
Tu. Tu chodź.
A no.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam.
Hello. Nie.
Napisz do niego, nie znamy się.
Tak. Gdzie mamy iść?
No tam.
Pokaż ten ryjek.
Czekaj.
Tamo?
Tu już rozkminiam. Gdzie tu były słońki?
Czekaj.
Czekaj, tu nie, tam nie.
Powiedz mi. Dobra, idziemy przez okno. O, już znalazłem wyjście.
Nie, będzie ta scenka chyba, o ile mnie... No, dziękuję. O ile mnie coś nie myli, to tu chyba będzie scenka w kanale.
O nie. <laughs> Tylko nie to.
Ja nie trafił.
Tak! To było to, pamiętam. Pamiętam, że to było to, było.
No, kto, co za idiota to rzuca, no.
Ja.
Pięknie.
Bo
On też spadłem na dół.
raz nagrywaliśmy i...
Nie, bo ten debil to rzucał góry.
Idziemy na dół?
No.
Weź wiesz. To ja na tej to je.
Weź, idź tam, zaraz będzie głosowanie za wyrzuceniem.
No, przydałoby się. Ty robisz serwer, także ty zrób. Będzie 2 do 1, także. Ale chyba się nawet nie da takiego. Czy da się?
Nie, nie mogę tego geniusza wyrzucić. O ja, rzuca ciągle tymi. Weź idź się tym lepiej zław się tymi.
Come to me. Czekaj, trzeba.
Weź skocz na tą ciężarówkę, więcej ich poruchamiasz. No co za geniusz, no on tu wszystkich pozapala, no.
Ale po co? Po co nam ich więcej?
Idziemy go wybić?
Dlaczego? Powiedz mi, dlaczego?
Idziemy go wybić? Chodź. Na dwie macy.
Dlaczego jak one u nas ugryzą, to się nam nic nie dzieje? Dlaczego one w ogóle nie gryzą? Żyjemy tyle.
No nie, nie ratuj go, nie ratuj go, zostaw go, zostaw go.
Ale, no nie, nie chcę mi się pójść na górę. Nie, nie ratuj.
No nie, no bo on ciągle nas zrzuca.
Nie ratuj go, zostaw. Będzie tam wisiał.
Chodź.
Dobra, chodź, idziemy dalej. O nie.
No ja, dobra, chodź, szybko.
Jego to z dystansu trzeba. No.
Próbuję.
Czekaj chwilę. Uważaj, Hunter. Spoko. Także jeżeli
Defibrylator nie.
dzisiaj informuję was, że jest 21.12.2012. Także jeżeli dziś...
Także koniec świata jest już blisko, nie?
Tak, jeżeli dzisiaj będzie zombie apokalipsa, to damy sobie radę.
Geniusz bot.
Ten koleś... Znaczy ten zombie był... Stolik. Spoko. O.
Ja ciągle weź już ty lepiej zostaw ten mołotowy.
<laughs> Ja?
Nie on.
Myślałem, że ja.
O nie, no i tu będzie ta zrypana scenka.
O nie. Dobra, chodź szybko.
Chodzić w tym gównie zapaprani.
No jak ty się odzywasz?
Ja?
Jezu, tam jeszcze jest ich kilku.
Oh yeah.
Ach, jak ich pięknie przeciąłem. Ale to powinno się w głowę strzelać. Nie, nie rozumiem tej gry. Powinno się w głowę strzelać.
To ja rozumiem. No a zombie powinno się, no właśnie.
To powinno się... Dobra, jak chcesz sobie weź Mołotowa, ja mam pipe bomba.
O, fuks.
Oj, szybko! Dobra. Powinno się strzelać w głowę, bo w końcu to jest ten wirus, co się tak w głowie, co to same mózgi chodzą.
Przez CS-a się nauczyłem skakać przez okienka. To ty idź może lepiej No ja, zaplują nas tu, no.
Bo to jest ten sam silnik gry. Oj, zapluła mnie. Mam 19 HP. Spieprzaj mi stąd. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
Ale... Weź, znowu oni rzucają tym jak...
Ja, no tak, dokładnie. Uważaj z tym ogniem, bo nawet on jak zgaśnie, to jeszcze się możesz podpalić. Strasznie długo tutaj ogień działa. O, dopiero teraz.
Mm.
<laughs>
A tu jest druga, nie bój się.
Dobra, chodź, idziemy na dół.
Mam nadzieję, że to przeżyjemy.
Będziemy mieli minus ileś tam stopni. Nie, nie przeżyjemy tego, bo tam potem dwa tanki nas spotkają.
No dobra. Dobra. Łap za broń, idziemy.
Ja już zeszłem.
Oj, oj, oj.
No już po.
Chło! Byłem taki ninja, że skoczyłem i zabiłem chyba kogoś. Bo coś słyszałem. W ogóle chyba mam za cicho dźwięki. Przepraszam, jeżeli tak. Wybaczcie mi.
Teraz szukaj tu drabinki.
Ale masz piękną główkę. Czy one biją? One powinny gryźć. Boże, ta gra jest nierealna. Tu jest drabinka. Chodź. Tak się świeci ładnie czerwono. Jop.
Sorry.
Już mnie bijesz.
Nie marudź mi tam.
O nie.
Już jeden. A bum!
I cię zażygał.
Jeszcze mnie opluł tymi swoimi.
Tak.
Ja bym ci nie radził na te korytarze tam wchodzić.
A ja tam nie chcę wchodzić.
O, co ty tu się w te...
Jakiś Borko 3 V Kowix wszedł.
Nara.
I powiedz mi dlaczego. Nie, nie powinien.
O, jest, chodź apteczka.
Lepszy będzie. Rundę safe room. Fajnie, że jest po polsku. Ej, czekaj, stój.
No, bez kitu.
Kurde. Powiedz ty mnie.
Tu masz apteczkę, chodź.
Powiedz ty mnie, czy lepiej teraz wziąć sobie M16, czy lepiej wziąć tego shotguna?
Chodź po apteczkę, no. Albo ten sigiel cały. O, on tu niech idzie.
Ja mam swoją apteczkę. Powiedz ty mnie.
No, co mam ci, drogi?
Lepiej M4, M16, czy lepiej shotguna?
Nie, tu już shotguna.
Dobra. Dobra, chodźcie tutaj. Okej. Let's go.
A, tylko to teraz będzie tak, że musisz tam wejść, nie? Znowu w tym głównie się popaprać.
Znowu? Myślałem, że tam to będzie działać.
No.
Skoczę tam, to skoczę. Aj, prawie. Dobra, szybko biegnijmy.
Teraz gdzie, nie?
Ja widzę ten wykrzyknik.
Ups.
Słyszę boomera.
Slalomem!
Shoot the tank, o nie.
Najgorzej jest, jak musimy kogoś podnosić, nie?
No.
Bo wtedy dużo czasu nam to schodzi, a naprawdę... Ups!
Szybko chodźcie tutaj.
Zdejmuj ich tam z dołu, zdejmuj ich tam z góry, znaczy się. No na babę wszystko idzie to.
No tu jest tego sporo. <laughs>
Zostaw, czekaj, niech odsapną trochę.
Chciałem coś powiedzieć, ale wiem co znaczy się, ale wolę teraz tego nie mówić, bo Bo zaraz się pogubię, bo jestem skupiony na tym, żeby przeżyć. Bo nas zaraz znowu zabiją.
Szpadą ich łapa, ja nie. No ja i drugi otworzyli geniusze.
Kurczę, za szybko włączyli, za szybko. Czy raz to się zaraz załamało? Tak się... Nie.
Tak.
Rundę safe room. <gasps> Tam jest już przejście!
Tak.
Szybko!
Coś teraz jak tu tank będzie.
Dobra, już tam wchodzę.
Też już tam.
Zacięły mi się dźwięki. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Wcześniej jakoś było trudniej. Bo zdechliśmy na tamtym, co byliśmy przed chwilą. Boże, ile ich tu jest? Wow, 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 wow. Dobra, nie mnie zaatakował, spoko. Dobra, pomóżmy im.
Dobra, ja was tu z przodu osłaniam.
Dobra, idą, też osłaniam.
No nie!
Uff.
Strzelaj, ja nie!
No nie, bo z daleka bym nie trafił. Jak dojedziemy do końca, to wam coś muszę powiedzieć. Bo pewnie niektórzy nie przeczytali tego.
Jesteś w ciąży.
Nie, pewnie niektórzy nie przeczytali tego, co napisałem ostatnio na YouTubie. Dlatego wolę powiedzieć tutaj, bo więcej osób zobaczy. Znaczy, w sumie usłyszy.
Głośniej, bo nie słychać. Wszyscy się drą.
Tak. Co to mi biło?
Nie wiem.
Jak daleko jeszcze to jest to tu? What the fuck?
Ty, to my tu z buta szliśmy, a tu łódka jest.
Czemu ta misja się jeszcze nie kończy? What the fuck?
Bo to jest ta końcowa, wiesz? Chyba.
Nie. Nie, to jest dopiero druga misja tej kampanii.
Nie wiem, długo nie, mam duże braki i muszę to po prostu nadrobić.
Jest. Schronienie, dobra. <laughs> Dobra.
No to cześć. Gdzie mi tu?
Nie. Okej.
A, pierwszy!
Teraz to, co chciałem wam powiedzieć. Dobrze. Teraz to, co chciałem wam...
A czekaj, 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 czekaj. Czekaj, jeszcze zobaczmy do walki wręcz ile pozabiłem. No czekaj.
Dobrze. Chciałem wam coś powiedzieć, że kolejne serie jakieś...
Czekaj jeszcze chwilę.
Pomyślałem sobie, że będzie Battlefield trójka. Już
A, 8
na singlu. Co jeszcze? Trochę myślałem nad Skyrimem.
I Far Cry 3.
I Far Cry 3 też. Mhm. No i na pewno będzie jeszcze jedna seria z LS-a i jeszcze jedną taką niespodziankę. O, to jestem pierwszy. Jeszcze jedną niespodziankę taką dla was szykuję, ale to już wam powiem później. Znaczy w sumie to jeszcze potrwa z pół roku pewnie przygotowywanie tego, ale myślę, że wam się spodoba. Dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.